Dzień dobry.
A jak to?
Trochę mały. Tak. Siema widzowie! Siemaneczko. Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na kanale Tymon Wiele Przygód, gdzie razem sobie skomentujemy i opiszemy, tak, oczywiście kolejną gazetkę z waszej ulubionej serii, czyli LEGO. I oczywiście mamy tutaj gazetkę, nie byle jaką, bo jest to gazetka LEGO Ninjago, w której mieścimy dwa unboxingi. A tymi unboxingami jest figurka mistrza Lloyda oraz paczka kart. Więc jak to mówię, zaczynajmy. Pierwszy unboxing. Zaczynajmy. Mamy wszystko przyszykowane i pora zacząć od pierwszego unboxingu, czyli właśnie tej paczce od 6+, czyli właśnie paczce LEGO. Zaczynajmy. Dobra. Tutaj już otwieramy. Mamy rozerwane już początek i wysypujemy części. Zobaczmy, jeszcze tam coś zostało. I pewnie mnie zapytacie, co mi się najbardziej tutaj podoba. Teoretycznie to ta część, czyli energia właśnie tego ninja. Najpierw zbudujmy figurkę. Połączamy części pierwsze. Figurka jest już zrobiona. Jest coraz lepsza, bo tak szczerze mówiąc, to spójrzcie tylko na te włosy figurki. Bandana u Lloyda się bardziej zjaśniła, że jest bardziej jasnawa. Bardzo. Ale pora teraz zbudować właśnie tę energię. Tę energię żywiołów. Więc to może być ciekawa budowla, naprawdę. Szacun, bo budowla jest ogólnie, mi się bardzo podoba. Już zbudowałem pierwszą energię i zbudowałem drugą. I tak się prezentują nasze energie. Są naprawdę interesujące. I pora je wczepić do figurki. Okej, ładnie, ładnie to ogólnie wychodzi. Ładna figurka, mi się bardzo podoba. O, zobaczcie to. Idealnie, wręcz najlepsza figurka z 2025 roku na razie. I jest to taka właśnie figurka. Pora na unboxing 2, czyli unboxing ostatni. Paczka kart. Życzcie mi, żeby coś się fajnego trafiło. Czekajcie. Dobra, no to otwieramy.
O, już coś widzę, już coś widzę. Ja! Jest dobra karta. Tylko to zobaczcie. Mamy cienistą Niję. Mamy tutaj kartę zasadzki z Jayem. Mamy tutaj kartę Strażnika Świątyni. Mamy także pierwszego puzzla, a tym puzzlem jest czerwony charakter. Następnie mamy kartę Jordany pod tytułem Zła Jordana oraz Gracz 1, akcja Zane. Pora włożyć nasze karty do pojemnika. Już się prawie nic nie mieści, więc kilka kart już muszę dać do mojego albumu. Bo ogólnie ja tylko te nowe daję tutaj. Jak nie mam na albumu, a ja niedawno kupiłem album. Poczekajcie. Tam włożymy idealnie. No i mamy pięknie, zobaczcie, zapchane. Twarde. Następnie mamy turniejowego Arena edycję limitowaną numer 12 2025. Ogólnie dobra karta, bardzo fajna karta. Jest to na razie tyle z dzisiejszej gazetki. Pora przejść do właśnie tej głównej gazetki. No dobra, no to zaczynajmy od pierwszej strony, czyli oczywiście głównej. 12 stron komiksu, karta limitowana numer 12 tylko tutaj, seria 10, Lego Lloyd plus dwie podmuchy energii plus karty. Karty, okej, karty. Zapamiętajcie, bo mamy karty i mamy karta, więc to się różni trochę. Więc na pierwszej stronie mamy ocenić moc Ni i napisać, kiedy ta moc się najbardziej przydaje. A ta pierwsza reklama nigdy nie znika. Na drugiej stronie mamy instrukcję i Lloyd ma jakieś chmurki z rozmową i tym podobne. Mamy pierwszą grę oraz bardzo fajnie zbudowany tutaj mały zestaw, znaczy kilka połączonych zestawów oczywiście. Dalej mamy Lego Dreams, reklamę, no to teraz nie nagrywamy o Lego Dreams, no nie.
Tutaj mamy resztę komiks, ale uwaga, uwaga, pora na plakaty! Turniejowy Zane oraz grupa nowych ninja. Arin i Sora idealnie narysowani. A teraz zadanie dla Was. Napiszcie w komentarzu, jaki plakat miałbym powiesić. Czy właśnie plakat Arina i Sory, czy plakat dosłownie inny. Też ostatnio trzeba pocztą wysłać było, narysować Mechaja. No i mamy tutaj Antoniego z Krakowa i tak dalej. No to pozdrawiam, bo ja akurat jestem z Krakowa, no nie? Ło, ej, nigdy nie widziałem takiej strony komiksu. Co jest grane? No sami se zobaczcie, to jest jakaś super karta. I dobra, nigdy czegoś takiego nie widziałem, ale dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, bo zapowiada się coraz ciekawiej. Dalszy ciąg komiksu. O! Dzieje łotrostwa. Czyli jak to się zaczęło. Nawet nie musicie tutaj oglądać odcinków, bo wszystko macie tutaj. Gazetka <laughs> lepsza niż odcinki. Do roboty! Czytajcie i kupujcie za 23 zł. No więc mamy tutaj o planie, podejściu, jeszcze inne ciekawostki, na przykład zakazana piątka. No więc ciekawie, ciekawie się to naprawdę zapowiada. No i mamy tutaj wielki jubileusz, czyli mamy oczywiście różne serie kart, które najbardziej pewnie kojarzycie. Mamy tutaj seria 1. Ło! Seria 1 z właśnie Jinem Nadakanem. Mam kilka kart, to jest 2016 rok, liczba kart 190. Seria 2 z Kruxem i Acronixem. Liczba kart 216, rok 2017. Seria 3, bez nazwy. Rok 2018, liczba kart 250. Ja mam wszystkie serie kart. Ja już zbieram właśnie od 2016, czyli ja zbieram od początku. Oj, no dobra. Seria 4. Już z nazwą. Łowcy Smoków.
Liczba kart 252, rok 2019. To jest dla mnie w sumie fajny rok. Lubię ten rok i <laughs> ogólnie spoko. Seria 5. Prime M Prime z nazwą. Wygląda w ten sposób. Liczba kart 252, rok 2020. Seria piąta. Prime M Prime, czyli druga część Prime M Prime. I to są dwie części, czyli ta sama seria podzielona na 2020 i 2020 rok, czyli zatrzymało się to mniej więcej w czerwcu i skończyło się w grudniu. Następnie mamy rok 2021, serię szóstą pod nazwą Wyspa. Liczba kart 252. Seria szósta, Wyspa, podzielona na ten sam rok od czerwca do grudnia. Liczba kart 126, rok 2021. I mamy jeszcze serię 7 i dwa razy tak. Nazywa się Sea Bound. Rok 2022 i liczba kart 126. Seria ósma, czyli seria 2023 roku, wydana bardzo dobra seria kart i mam wszystkie karty właśnie z tego roku. A kart jest 256, więc szacun dla mnie. Seria ósma. To jest to samo. Seria dziewiąta. Dragons Rising. Rok 2023, grudzień. Liczba kart 256. Seria dziewiąta. Dragons Rising. Ta sama seria. Ale było 206 kart i 2024 roku to wyszło. I poznajcie nową serię. Oto seria dziesiąta. Krwawy Księżyc. Nowość. Rok 2024. Liczba kart 278 kart. Co z tego wynika, moi drodzy widzowie? No, co z tego wynika? Oczywiście wiemy. Czyli wynika to, że najwięcej kart właśnie jest z naszego aktualnego roku 2025. Przechodzimy sobie teraz dalej. Co tam dalej będzie? Myślę, że jakieś ciekawsze już rzeczy, bo jesteśmy już prawie na końcu. O, dobra, zaczynamy. Patrzcie na to. Mamy wóz dla Łotra. Złoczyńcy muszą się wykazać nie tylko doskonałym planem, by pokonać ninja. Potrzebują też zawodowego sprzętu. I uwaga, uwaga, widzowie! Narysuj łotrowski super pojazd i wygraj nagrodę. No, elegancko! Łotrowski super pojazd. I co do wygrania? No, moi drodzy widzowie, no myślę, że to będzie bardzo fajne, bo zobaczcie. Z początku raju zestaw 71810 Lodowy motocykl Zejna 71816, mech żywiołu ognia Kaja, dwa mechy, 71808 i spójrzcie na to, ja mam wszystkie te zestawy oprócz zestawu lodowego motocyklu Zejna. Chociaż ten zestaw w sumie bardzo imponujący to nie jest, no ale podoba mi się ten motocykl, no fajny w sumie. No i figurka, figurka też spoko. I mamy moje ulubione. Czy podoba Ci się nasz magazyn? Oceń go w skali szkolnej 1 na 6. 6! Czy podobają Ci się zaprezentowani w tym wydaniu bohaterzy z nowego sezonu serialu LEGO Ninjago? Tak. Co najbardziej podoba Ci się w tym wydaniu? Zaznacz maksymalnie 3 odpowiedzi. Załączona zabawka. To mi się najbardziej podoba. Załączone karty. I plakaty. Plakaty też. Skąd znasz magazyn LEGO Ninjago? Znalazłem w sklepie, z reklamy, od przyjaciół, z internetu. Znam go od dawna. No w sumie ja, moi drodzy widzowie, ja się urodziłem w LEGO Ninjago. No to ja go znam od dawna. Spójrzcie, ile mam Lego. No ja jeszcze mam w szufladach, no nie? Ja <laughs> już normalnie mi zadają pytanie od kolegów. Nie, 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 to tak nie jest. Jakie inne czasopisma czytasz? No dobra, to teraz wam się to spodoba. Co innego czytam? No ja się rozsiądę, wszystko wam opowiem. Lego Jurassic World, Lego Spider-Man, Lego Avengers i uwaga, uwaga, Lego City. No dobra, co dalej? Czy poleciałbyś magazyn Lego swoim znajomym? 0, nie 10, zdecydowanie tak. No 10! 10. Ja wam, widzowie, polecam ten magazyn. Magazyn ogólnie ciekawy. Ja normalnie wyrwę sobie kartkę, <laughs> przepraszam bardzo, ale muszę to wyrwać, bo mamy tam wszystkie serie kart. Więc normalnie powieszę sobie w armii Lego i będzie to w sumie ładnie wyglądało. Jak będę chciał spojrzeć, od której serii, od którego roku to się zaczęło, no to będę miał od razu. Czy zbierasz naklejki lub karty do kolekcjonowania? Zbieram karty, to prawda, karty zbieram. A jeśli chodzi o naklejki, no to mam ze dwa albumy, no zbieram, ale bardziej zbieram karty.
Jeśli tak, wymień maksymalnie 3 ulubione kolekcje. No, LEGO Jurassic World, LEGO Star Wars i LEGO Ninjago. To akurat prawda. I kupon konkursowy, no to już wam nie będę mówił. I uwaga, uwaga! To, na co najbardziej czekaliście. Ostatnia strona z magazynu LEGO Ninjago. Oczywiście jesteśmy z lekkim opóźnieniem, bo mamy który? Czekajcie, który to mamy? W sumie nie wiem, bo ja mam... Który mamy? 16 czerwca? Nie no, ta gazetka weszła 21 stycznia, a my mamy 24? Tak, 24 stycznia, z lekkim opóźnieniem. I co mamy? Następna gazetka. Poznajcie Lorda Rasa w nowym designerskim przebranku z Podlasia. Super, nie, na serio. Lorda Rasa mam chyba z 50 figurek. A tutaj mamy takiego samego, tylko że... Dobra, dajmy ocenę dla tego Lorda Rasa. 5 na 10. Dlatego, bo za dużo tego jest. A jeszcze zauważcie, co tutaj się dzieje. To jest Lord Ras z energetycznymi łapami. Nie, no to jest zbyt pogmatwane. Nie, tak nie można. Już bardziej to pasowało do Wilczego Łowcy. Ale do Lorda Rasa, no spójrzcie, te energetyczne łapy to nie pasują. Nie. Nikt nie może się ze mną zmierzyć. No i ogólnie rysunek narysuję, bo też ładnie rysuję, więc narysuję coś tam i myślę, że będzie git. A mówiłam, żebyś dał suba? Tak, daj suba i jeszcze lajka, łapkę w górę. Tak, daj łapkę, no daj łapkę w górę i komentarz, napisz, dobra, napiszcie w komentarzu ocenę dla tej figurki i o, czegoś takiego jeszcze nie było. Ocencie dzisiejszy odcinek od skali 1 na 10. Ale nie można 1, nie można 1. Można 2 na 10, od 2 na 10, dobra? 1 na 10 nie ma, nie można, nie można.